Małe dziecko opuściło szybę samochodu i pomachało do chłopca przechodzącego obok. Ten zatrzymał się. Dziecko poprosiło o pomoc. Chłopiec zapytał, co mogę dla ciebie zrobić? Dziecko wystawiło język, na którym przyklejony był kawałek papieru z numerem 119, numerem alarmowym policji w niektórych krajach. Chłopiec uważnie zapamiętał numer. Dziecko spojrzało w stronę mężczyzny. Ten mężczyzna w rzeczywistości porwał dziecko i właśnie rozmawiał przez telefon, zawierając umowę, by je sprzedać. Dziecko zamknęło szybę samochodu. Mężczyzna zauważył chłopca na zewnątrz. Podszedł do niego wściekły, odepchnął go brutalnie i przegonił, po czym wrócił do rozmowy telefonicznej. Chłopiec odszedł kawałek dalej. Zatrzymał się, zapisał numer 119, który pokazało mu dziecko. Zaskoczony szybko wrócił w stronę samochodu. Rozejrzał się ostrożnie, po czym dyskretnie otworzył drzwi. Wsunął się do środka i zabrał kluczyki od pojazdu. Szepnął dziecku, by było cicho. Następnie wyszedł, zamknął drzwi i zablokował samochód kluczykami. Kiedy mężczyzna zakończył rozmowę i próbował otworzyć samochód, drzwi się nie otwierały. Zaczął się denerwować, zaglądał nawet przez szyby do środka, lecz nie mógł wejść. W tym czasie chłopiec wrócił i pokazał mu ekran telefonu z wyświetlonym numerem 119. Ogarnęła go panika i natychmiast uciekł. Chłopiec odblokował samochód, otworzył drzwi i pomógł dziecku wyjść całe i zdrowe. Dziecko podziękowało mu z całego serca. Potem chłopiec, traktując je jak młodszego brata, wziął je radośnie w ramiona. Ten odważny chłopak naprawdę zasługuje na uznanie za uratowanie dziecka z niebezpieczeństwa.